Pogadajmy o tym, co nagrałeś, Alberto, o płatkach śniadaniowych i o dziewczynach,
O dziewczynach?
jeżeli uda ci się wygrać.
No, <laughs> no czekaj, bo Natalia odpisała, że to nie jest tak, że wiesz, jakby dziewczyna musi się zgodzić. Pewnie podpowiedziałeś jej tą <laughs> odpowiedź.
Ja? Nie, ja nie było nas wtedy, ale kurde, musisz mi...
Nie wiecie, o co chodzi?
Nie, ja wiem, o co chodzi, ale ja później, ja bym chciał mieć trochę, później chciałbym mieć trochę bardziej płynne przejście w swoim pytaniu do tego.
Dobrze, to jeszcze raz, widzowie. To wszystko wróci, to wszystko wróci. Nie możesz nam, <laughs> wiesz, hamować całej rozmowy, Marcin.
Nie możesz mi psuć pytania, ile? Ja zaraz będę miał dwa pytania, jak mnie wystrzelasz ze wszystkiego, no.
Dobrze, na spokojnie. Zacznijmy od tego, że Alberto nagrał zabawny filmik z twoimi, a nie, właściwie z płatkami.
A, czy według ciebie był Czyli czekaj, czekaj, poczekaj, przepraszam, przepraszam.
Właśnie dobrze ujął, zabawny filmik.
Zamknij się.
<laughs> Zobacz, zobacz, Puchatek się kurwa napuszył, kurwa.
O!
Czy według ciebie był kurwa zabawny, tak?
Śmiałem się do rozpuku, ale wracając.
O! Highleague, a nie.
Alberto powiedział...
A co, ty się wkurwiłeś?
Nie, wiem.
Dyskutujcie.
To też chyba był dla ciebie zabawny, czy nie?
Wiesz, no bo średnio, ale ja mam, ja się na razie wstrzymuję od głosu.
Dobrze, wracając. Alberto nagrał filmik, gdzie mówi, że jeżeli wygra, to jedna z czterech dziewczyn, a wśród nich była dziewczyna Marcina Dubiela, zje z nim śniadanie, jeżeli dobrze pamiętam.
No a co w tym złego jest?
No, w zjedzeniu śniadania pewnie nic, jednakże dla Marcina musiało to być irytujące. Widzisz, jak zareagował chłopak.
Jak będziesz chciał, to się dosiądzie już, kurwa. <laughs>
Nie, no jakby ja mam świadomość, że to było po to, żeby poddymić. Co nie zmienia faktu, że chyba uważam, że dziewczyna ma prawo sama decydować, czy chce z kimś iść na śniadanie, czy nie.
Ale wiesz, jak to jest, jak goryl, kurwa, wiesz, jak to kurwa w starych czasach było, maczuga na łeb i do jaskini.
Nie, no chyba nie wiem. Nie pamiętam epoki goryli, nie pamiętam epoki goryli, ale uważam, że dziewczyna sama może decydować, a zakład jest wtedy, kiedy się dwie osoby godzą.
<laughs> Oczywiście.
Natomiast, kurwa, no tekst z mleczkiem, ja pierdolę, kurwa, dawno nie widziałem czegoś tak żałosnego, no ale...
Jaki był tekst z mleczkiem, gdyż ja nie słyszałem?
Ty, no bo nie będziemy suchych
Czekaj, ja przeczytam, no.
Przeczytasz?
płatków wpierdalać, ty wariacie.
Oj, coś było mocno. Powiem wam szczerze, że pierwszy raz w historii widzę, żeby między panami zaczęło chociaż trochę iskrzyć. Te chrupki jednak niby żarcik, to Alberto mówi o gorylach i maczugach, a dobra, dawaj z tym mleczkiem.
Nie. Nie, to zaraz.
Nie, to zaraz, no i prowadź program z tym gościem.
Ale mogę... O, ty, a poczekaj. Albo nie. <laughs>
Nie no, dobrze, to chociaż opowiedz, o co chodziło.
O co chodziło?
No z tym mleczkiem. Chciałem zacytować, że tutaj jakieś suche płatki, o co chodzi?
No to... Później, no.
Marcinie? Teraz. <laughs> To jest moja runda. No mów, o co chodzi. W
No nie, a nie masz jakichś
No
drugiej rundzie i tak o tym powiesz.
ciekawych pytań?
ja ci powiem za niego, no.
Dobra, to dawaj, Alberto, widzę, że z gościem się nie dogadam.
Po prostu zabrzmiało to dwuznacznie, tak, Marcin?
A co dokładnie
Zgadzasz się?
A to było
powiedziałeś?
No i
dwuznaczne, mordo, no.
Co
<laughs>
<laughs> No nie zabrzmiało,
dokładnie powiedziałeś?
słuchaj, to zabrzmiało dwuznacznie, no bo...
tylko miało być dwuznaczne. Chyba że kurwa rzeczywiście kogoś na mleko chciałeś zaprosić, no.
<laughs> Nie, no na płatki, ale kurwa z mlekiem, wiesz o co chodzi.
Dobra, zacytuj proszę.
<laughs> No kurwa.
Nie no, no kurwa, najebie kto to.
Ale napisałem w odpowiedziach na pytanie w Instagramie, że, bo ktoś się pytał tam o Natalię, to ja napisałem, że nie zamierzam Marcinowi odbijać dziewczyny, więc wiesz. <laughs> Więc tutaj możesz być spokojny, wiesz. No chyba, że wiesz, to śniadanie będzie romantyczne.
Alberto, cytat. Bo będę mu kazał cytować twoje utwory, więc zacytuj proszę.
Śniadanie. Kolacja ze śniadaniem.